Trenerze, 16-punktowa porażka. Pierwsza kwarta ciut ustawiła ten pojedynek. W czwartej jednak widać, że są jeszcze pokłady sił. Jak to trener widział dzisiaj i co wydarzy się jutro?
Pokłady sił, nie wiem, jeśli są, to chyba bardzo głęboko położone jak polski węgiel chyba. Myślę, że na 1600-700 metrów. Tak, początek meczu znowu trochę nerwowy, trochę gdzieś tam piłek wypadło z rąk, nie trafiliśmy takich prostych rzutów. Myślę, że ta seria 4 meczów rozgrywana na przestrzeni 5 dni <laughs> jest nawet bardziej ciasną serią niż w NBA, bo nawet w NBA się większe odstępy robi. Wiem, że tam trzeba trochę więcej latać samolotami, ale oczywiście to nie ma żadnego znaczenia, bo to tutaj wszystko nie ma znaczenia, także trzeba po prostu robić to, co mamy robić, grać, cieszyć się i być uśmiechniętym, więc cieszę się, jestem uśmiechnięty. No, można mówić dużo sloganów, nie zrealizowaliśmy wielu rzeczy dzisiaj, które powinniśmy zrealizować. Myślę, że w dużej mierze to wynika z braku sił, z problemów z kontuzjami, z tym, co gdzieś tam się u nas dzieje i mamy tego świadomość, mamy też pokorę, wiemy, że nie trafiając do kosza i nie trafiając rzutów wolnych jest ciężko wygrywać mecze i tak się też stało. Także <clears throat> po raz kolejny może cieszyć jedynie to, że znowu wymuszamy 22 straty, że bijemy się, walczymy, mimo tego, że przegrywamy mecz. Bardzo fajne zmiany młodych graczy. Cieszę się, gratuluję im kolejne zdobyte punkty w pierwszej lidze, nie odstawali w obronie, bili się jak wściekli i trzeba im za to oddać honor, bo po to też ćwiczą, trenują, żeby się rozwijać i jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony, bardzo się z tego cieszę, także dziękuję.
Wojtek, walczyłeś dzisiaj z Pawłem Zmarlakiem, z dwoma naprawdę wieżowcami. Jak to odbiło się potem w ataku? Dużo sił traciłeś, masując się z nimi w obronie?
No na pewno traciłem trochę sił. No, wiadomo, że Wałbrzych dysponuje dwoma solidnymi piątkami. Trzeba się tam masować, walczyć o pozycję, więc nie jest łatwo. Dzisiaj nałapałem trochę fauli. W poprzednich meczach nie przegraliśmy tak bardzo deski, dzisiaj samotnie przegraliśmy. Naprawdę zrobili nam bardzo dużo krzywdy w pomalowanym i punktowo, i właśnie zbierając piłki. Także no, jest jeszcze jutro mecz, walczymy dalej. Tak jak trener powiedział, cieszymy się w miejscu, w którym jesteśmy i cały czas patrzymy, żeby robić coś lepiej. Mimo że nie wychodzi, to dużo walki zostawianej potu na parkiecie.
Na koniec, trenerze, faktycznie w czwartej kwarcie Matyja, Orłowski, Leśniak pokazali solidne fundamenty. Czy to jakaś tam przyszłość AGH?
No, po to też pracujemy, no, przepisy PZKosza są nieubłagane, będzie obowiązek trzymania młodzieżowca na parkiecie. Zresztą nawet jak nie było obowiązku, to my w tym roku mogę powiedzieć, że praktycznie w 100% spełniliśmy rygor, który będzie obowiązywał w przyszłym, bo mieliśmy cały czas Kaspara Rojka, rocznik 2000 na boisku, więc gdyby iść tym tropem, to moglibyśmy tak naprawdę rocznikowo, to byśmy się zmieścili w tym wydaniu i Mateja dostawał szansę Miłosz, więc tutaj trzeba był Piotrek Lis, rocznik 2002, więc my tak naprawdę cały czas gramy młodzieżowcami. Przyszłość, myślę, że przede wszystkim przyszłość koszykówki, przyszłość swoja, to są ludzie, którzy trenują, pracują i są kadrowiczami. I myślę, że takie mecze dają im też pewność siebie, dają też tą pewność, którą będą potrzebować reprezentując Polskę, czy to na Mistrzostwach Europy U16, które przed nimi, czy być może na Mistrzostwach Świata U17, które też są w okręgu szerokiej kadry. Więc myślę, że tak. A Miłosz to już myślę, że trzeba śmiało powiedzieć, że to już jest zawodnik, który jest do grania, bo grał świetną zmianę w pierwszym meczu wygranym w Wałbrzychu. Bardzo fajnie walczył w drugim, dzisiaj też dobra zmiana. Mocne kilkanaście minut w meczu. <clears throat> Rozwija się, pracuje. Myślę, że on też tutaj gdzieś potrzebuje dużo nauki, ale w tą stronę to musi iść, także bardzo się cieszę, że takich młodych ludzi mam, bo mogli wyjść na to boisko i tam, nie wiem, odpaść, przewrócić się, a tutaj bardzo trudno, tam próby penetracji przy Mateuszu Orłowskim, to trzeba bardzo mocno było popracować rękami, musiał pracować w tym meczu Dymała Marcin, bo dobrze bronił, zastawiał, przepychał, nawet wymusił faul ofensywny. Tylko się cieszyć z tego, bo jest zaangażowanie, zaczyna się wszystko do obrony u nas. Regeneracja, trochę odpoczywamy <laughs> kilka godzin i spotykamy się za chwilę, żeby zagrać kolejny mecz. Oby nie ostatni, no. Jak sprężymy szyki, powalczymy, to jest bardzo duża szansa na to, żeby w środę pojechać jeszcze do Wałbrzycha. Także znamy okolice, zrobimy co w naszej mocy.
Dziękuję bardzo, widzimy się jutro.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki, Wojtuś.